Jesteśmy w tej chwili w Lake Compounce na granicy Bristol and Saddington podczas polskich dni, które się zaczęły wczoraj i są jeszcze po raz drugi dzisiaj.
Tu jest bardzo fajna muzyka polska, mu- e, jedzenie polskie, e, dużo atrakcji dla dzieci, dla dorosłych.
Wisimy nad przepaścią na linowej kolejce, która idzie w góry. Jak już wiele razy mu tłumaczyłem i opowiadałem Państwu, jak wygląda w Lake Compounce, bardzo często mówiłem, że możemy przejechać się okrętem, czyli takim powiedzmy małym stateczkiem po jeziorze, że możemy przejechać się pociągiem wzdłuż jeziora, że możemy, możemy przejechać się tramwajem, który już ma prawie sto lat, albo nawet i ponad, który kursował między Hartford, New Britain, Bristol aż do Waterbury i że możemy również przejechać się kolejką w góry. Dzisiaj jesteśmy już podczas drugiego dnia polskich dni I a, wczorajszy dzień był prawie identyczny jak dzisiejszy. Nie wiem, czy jest różnica może jednego stopnia na plus lub minus. Pogoda była wyśmienita, taka jaka jest w tej chwili. Niebo błękitne, bez, bez chmurki. I a, wszystkim, którzy byli, bardzo się podobało. Nie tylko dlatego, że było dużo Polaków, nie tylko dlatego, że byli właśnie tu, ale że mogli skorzystać z tych wszystkich przyjemności, jakie Wesołe Miasteczko nam oferuje.
Byliśmy dla ciebie tyle chwil. Przed nami otwierał się świat. I anioł nadziei przy nas był. A los był z nami za pan brat. Ty przyszłaś jak pierwsza letnia noc i wniosłaś pogodę we dni. Więc każdy odkrył szczęścia los. I wysłałem cię. To, co dał nam świat, niespodzianie zabrał los. Dobre chwile skradł, niosąc w zamian bagaż zwykłych trosk. To, co dał nam świat, to odeszło z biegiem lat. Cóż łapie dziś czysty żal, że los wziął to, co
Dzień dobry, serdecznie witam Was za całą Polonię, zespół To My. Chcielibyśmy się przedstawić. Marzena, wokalistka, Daniel, wokal i organy i Marek to ja, a, or, organy, tak.
Nasz Marek Mierzyjewski, organy.
Pozdrawiamy serdecznie całą Polonię. Dzisiaj gramy tutaj dla Was, dla Polaków, dla w Lake Compounce. Przepiękna pogoda.
E, Widać, że jest wokół nas dużo Amerykanów i oczywiście polskiej e, młodzieży, a więc dzisiaj repertuar jest mieszany, polsko-amerykański, dla każdych, dla każdych e, oczywiście kochani ludzi.
Dzisiaj śpiewamy i gramy z, z zespołem razem, ale najchętniej byśmy spędzili sobie weekend tutaj razem i najchętniej wskoczyli do tej fajnej, zimnej wody.
Pływają.
Także zapraszamy jeszcze raz serdecznie i na pewno będziecie się Państwo bardzo dobrze bawili. Dziękujemy.
Okej, pozdrawiamy, pozdrawiamy zespół To My.
Zespół taneczny Orlęta został założony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku dzięki mojej córce, która wówczas miała dziesięć lat i bardzo chciała tańczyć. I ona właśnie prowadziła później ten zespół przez dwadzieścia dwa lata i wreszcie musiała z konieczności wyjechać do Teksas i bardzo żałuję, i ona bardzo też była przywiązana. To była jej naprawdę wielka, wielka przyjemność prowadzić ten rozpół, zespół. Robili wielki sukces, dzięki jej, e, byliśmy wszędzie na Jamboree, na, w ogóle znani na terenie kilku state'ów.
Od dwunastu lat zespół taneczny Rolęta z Bridgeport pod dyrekcją obecnie Wojtka Górniaka, poprzednio mojej córki Dany.
Je, by, uczestniczył tutaj już od dwunastu lat na tym dniu polskim w Lake Compounce. Cieszymy się, że możemy uczestniczyć i życzymy kongresowi dalszych sukcesów.
Proszę Państwa, dojeżdżamy teraz, jesteśmy na szczycie. Zaraz obróci się, obróci się kolejka, znaczy kolejka zostanie, tylko my się obrócimy na kolejce i zaczniemy zwracać z powrotem na dół. I teraz Państwo będziecie mogli podziwiać widoki z góry. Proszę popatrzeć. W tej chwili widzicie po prawej stronie waszego odbiornika, czyli tam, z prawej strony, Państwo patrzycie na ekran, jest Southington, aż do tej góry, która tam jest po prawej stronie, taki garb, to jeszcze jest Southington i ciągnie się tu w lewo, aż gdzieś do tej dużej wieży, jeszcze za tą dużą wieżą kawałek. Daleko tam, za tą drugą górą jest Hartford. Proszę Państwa, teraz przeszliśmy przez ten główny garb, któryśmy jechali przedtem pod do góry i teraz jest, widzicie Państwo to ciemną wodę, to jest jezioro, po którym pływa ten statek właśnie w Lake Compounce i tu zjeżdżamy już na... Może, może pan kamerzysta zrobi zdjęcie wzdłuż tutaj na dół, ostro na dół, jak to wygląda. Proszę, popatrzcie się, z prawej strony jest to przejazd przez górską rzekę. A radzę się komuś przejechać. Jest to bardzo fajna rzecz, bardzo ciekawa, emocjonalna, ale radzę wziąć sobie ze sobą następne ubranie, bo będziecie mokrzy kompletnie. Tam dalej, po lewej stronie widzicie Państwo olbrzymi parking, a za nim pas zieleni i w dalszym ciągu budowa czegoś, co na razie jest otoczone, nie wiem czy tajemnicą, czy a, nie jest podawane do publicznej wiadomości. Dość na tym, że z tych rzeczy, które słyszałem, Lake Compounce ma się rozbudowywać przez następne kilka lat.
Proszę Państwa, witamy z parku Lake Compounce w Bristol dzisiaj na drugim dniu Polskich Dni. Jesteśmy tutaj z wystawą Telewizji Polskiej Dish Network i nie tylko, muszę powiedzieć, nie tylko. E, mamy fajną koszulkę, którą dostaliśmy z Dish Network, Garb Polska, a z tej strony, zaraz tu odwrócę, może o, w ten sposób, flaga Polski oczywiście, dołącz do najlepszych, Telewizja Polska w Dish Network. Proszę Państwa, obecnie posiadamy sześć kanałów polskich, jak Państwo wiecie. Nowym kanałem jest Telewizja Religia, jak również Baby T V, także zachęcamy młode osoby, w szczególności rodziców z małymi dziećmi, którzy chcieliby właśnie wykorzystać tą telewizję do uczenia dzieci języka polskiego. Ja myślę, że warto. Jest tam dużo bajek, jest tam dużo programów edukacyjnych, no i dużo y, języka polskiego przede wszystkim, także zachęcamy. T V Religia jest to y, kanał religijny, mówiący nie tylko o naszej religii katolickiej, ale również o wszystkich religiach świata, także zapraszamy do odbioru tego.
Um, I think Polish Day is pretty cool. Like at Lake Compounce, they have a lot of food and like a lot of stores open that have cool things.